Witajcie w kolejnym odcinku Pachura Moto Center. Ja nazywam się Maciej Borowicz, to jest Patryk Pachura.
Witajcie.
Wow! Jesteśmy, jak słyszycie, właśnie jesteśmy na Silesia Ring, na torze samochodowym, torze wyścigowym, a nie dlatego, nie bez powodu jesteśmy tutaj, dlatego że pierwszy klient, który kupił Pragę R1T EVO, pochodzi właśnie z niedalekiego sąsiedztwa tego miejsca. Patryk, zobaczmy, coś chciałem powiedzieć, ale zgubiłem to. Już było dobrze.
Chodźcie, pokażemy Wam ten samochód, bo Maciej ma takie emocje, że nie potrafi się wysłowić.
Za dużo tu się dzieje, za dużo tu się dzieje, kurde. Praga R1T EVO ma, akurat ta za nami, ma 360 koni mechanicznych i 620 kg wagi. Jest zbudowana z...
Z włókna węglowego mamy tutaj monokok, tak jak w autach na przykład LMP1, które startują w Le Mans. Zresztą jak popatrzycie na to auto, ono wygląda podobnie jak LMP1, tylko takie trochę w miniaturce. Naprawdę niesamowity samochód o niesamowitych osiągach. Wydaje mi się, że nie jesteście w stanie znaleźć nic szybszego, jeśli weźmiemy cenę jakości do ceny wyścigówki. To auto jest szybsze niż wiele aut klasy GT3, a kosztuje zdecydowanie mniej.
Ja mam taką ściągę, że nawet Sebastian Loeb pisał: "It was a good feeling driving this car, I enjoyed a lot." Także nawet tacy kierowcy rajdowi jak Sebastian Loeb docenia to auto. Jeździłeś tym samochodem?
Tak, jeździłem tym samochodem, to było już kilka lat temu, w 2005 roku miałem przyjemność jeździć w Poznaniu w długim dystansie tym autem. Co prawda to nie była taka specyfikacja, ponieważ to auto było słabsze, nie była to wersja z silnikiem wolnosącym o mocy 250 koni. Tak jak Maciej tutaj wspomniał, dokładnie w tym egzemplarzu mamy 365 koni.
I 380 Nm. To auto jest minimalnie cięższe przez to, że ma turbodoładowanie niż to auto, którym ja się ścigałem, ponieważ autem, którym ja się ścigałem, miało 592 kg, tutaj mamy 625, ale na track day zdecydowanie lepiej jest mieć wersję turbo z tego względu, że łatwiej nam będzie dogrzać opony. Mamy więcej mocy, przy wychodzeniu z zakrętów dodajemy gazu i jest zdecydowanie fajniej. Poza tym łatwiej się utrzymać z autami klasy GT3, bo nam brakowało tej mocy na długich prostych.
Ja bym <laughs> powiedział, że Pachura Moto Center można byłoby go wziąć na hamownię, jeszcze go shamować z dwa razy i coś tam dorzucić, ale nie wiem, chyba się nie da. Jesteśmy na torze, także może być głośno, za nami też jakieś auto. Sprawdźmy, jak to wygląda w środku. Dla wszystkich amatorów, którzy nigdy nie wsiadali do sportowego samochodu, super sportowego samochodu, zobaczcie, że to nie jest wcale takie proste, jak po prostu otworzenie sobie drzwiczek i wejście.
Ale ja Ci ułatwię to zadanie. <laughs> Jak wspomniałem wcześniej o kierownicy, jest tutaj fajny bajer, możemy ją sobie wyciągnąć. Będzie łatwiej wsiadać.
Tutaj.
Tak. Nóżka, nóżka druga i wsuwasz się.
Dobrze, że schudłem ostatnio, to będzie trochę łatwiej. Bo u Patryka to wcale tak nie jest takie łatwe to wsiadanie. <laughs>
A za chwilę zobaczymy, jak ja się będę montował i zobaczymy, komu będzie to lepiej wychodziło. Ok?
Okej, tu jest pozycja super turbo leżąca.
Jak przystało na wyścigówkę.
Kierownicę się montuje w ten sposób.
Tak, tutaj wrzucimy pyk. Włączę Ci parę gadżetów.
Prawdopodobnie będzie pogłos tutaj. Ale tak, no, jest mi bardzo fajnie, jest komfortowo. Czuję się dobrze, trochę jak w takim bolidzie, <laughs> bo to jest bolid.
Bo to jest bolid.
To jest bolid, jakby.
<laughs> To nie jak trochę jak w bolidzie, tylko to mamy bolid.
Tutaj mamy Start Engine, czyli wygląda to trochę jak w F-16, mniej więcej. Samolot, to jest dosłownie samolot, bolid. I teraz tak, co tu mamy? Radio. Przyjemnie, można posłuchać radia.
Tak, tak. No puszczasz sobie muzyczkę od ciebie, Matthew Clarck leci i pach. Jest fajnie, nie?
Czyli jakbyście chcieli posłuchać w takim samochodzie, to ja wam rekomenduję, można słuchać. Tutaj jest Matthew Clarck, to nie trzeba śpiewać radio, może być Matthew Clarck. Dobra, light, światła, światła na zewnątrz.
Tak, tak. No zewnętrzne. Tutaj masz stronę od przerzucania informacji.
Stronę ok, dobra.
Przycisk PIT, wpadamy do PIT-u, ograniczenie w zależności od toru, zazwyczaj mamy 60 na godzinę, ruszamy ten przycisk, żeby nie przekraczać prędkości.
Mhm. Fajnie.
Tu mamy światła tylne, rain, czyli deszczowe, kiedy włączamy.
Tak.
I tutaj mamy jeszcze wycieraczkę w tym aucie mamy.
Tutaj na szybie, zwróćcie uwagę, jest numer seryjny tego auta, to jest 34, to jest 34. Praga wyprodukowana w 2020 roku.
Tak, w 2000... Tak jest.
34. Praga jest pierwszą Pragą w Polsce, pamiętajcie o tym.
W środku panują spartańskie warunki. Nie chcę nawet zastanawiać się, jak jest ciepło tutaj kierowcy, bo nawet siedząc przez te 5 minut, przez tą chwilę już jest mi gorąco. Włókno węglowe izoluje ciepło, nie oddaje, więc w środku kierowca może mieć możliwość tylko klimatyzowanego hełmu, bądź koszulki, bądź kombinezonu.
Tak, ale to...
Nie można spodziewać się tutaj jakichś tapicerek ani niczego luksusowego, dlatego że to chodzi o wagę.
Nie, chodzi o wagę.
W takich samochodach minimalizuje się wagę właściwie do maksimum, tak?
Wszystko, co możemy, co jest zbędne, zostaje wyciągnięte.
Maksymalnie wyciągnąć wszystko, co się da.
Znaczy w tym aucie jest o tyle fajniej, że to auto od samego początku było projektowane jako auto wyścigowe. Tutaj wszystko zostało przystosowane pod to, żeby to auto jak najszybciej jeździło nam po torze. Z ciekawostek mamy też regulowane pedały, tego Wam tutaj niestety nie jesteśmy w stanie pokazać w tym momencie, bo tak naprawdę fotel możemy zrobić dla każdej osoby indywidualny, tak jak jest potrzebny do danej postury, a długością pedałów możemy sobie regulować w zależności od wzrostu. Kierownicę też możemy sobie regulować, mamy tutaj kilka pozycji, jeśli chodzi o wysokość, tak?
Czy to jest jakby to jest prawidłowy zakres jakby ruchu u mnie, czy jakby jednak jestem trochę wyższy od naszego klienta?
Tak. Nie, ty masz za duże bicki jak na kierowcę wyścigowego.
To się wytnie. <laughs> To się wytnie. Najfajniejsze w tym samochodzie jest to, że możecie go kupić od Patryka w Pachura Moto Center, bo to jest jedyny dystrybutor na Polskę. Wie o tym samochodzie wszystko, bo tym samochodem się ścigał. A ja jestem pod wrażeniem, że mogę być pierwszy raz na torze Silesia Ring i siedzieć pierwszy raz w tak sportowym bolidzie, bo nigdy jeszcze nie miałem okazji, mimo tego, że z tą motoryzacją jestem bardzo blisko za pan brat.
Największe wrażenie, jakie zrobiło na mnie to auto, oprócz tego, jak ono szybko jeździ po zakrętach, hamuje, to pamiętam, był pierwszy moment, w którym odpaliłem silnik w tym samochodzie, ponieważ pierwszy raz odpaliłem auto, które ma monokok i ten silnik jest od razu przykręcony do tego monokoku.
Okay.
I wibracje, które pojawiły mi się na plecach, takie naprawdę fajny masażyk i te emocje, no ciężko to opisać słowami, ale wierzcie mi, że te emocje są no, nie do opisania.
Jedną z cech charakterystycznych Pragi jest jej aerodynamika i według wielu jest to jeden z najlepiej, najbardziej aerodynamicznych samochodów wyścigowych na świecie. Prawda, Patryk?
Tak, w tej klasie. Jeżeli porównamy inne auta, to tutaj aerodynamika jest naprawdę rewelacyjnie rozwinięta.
W tej klasie.
Warto też wspomnieć, że od roku firma Praga nawiązała współpracę z Sauberem. I Sauber, kiedy zobaczył ten projekt, przetestowali to również w swoich tunelach, byli pod ogromnym wrażeniem i tak naprawdę niewiele rzeczy zostało już tutaj poprawione przez zespół F1. To auto, które widzicie, od tego, którym ja się ścigałem 5 lat temu, ma kilka Usprawnień, dlatego to jest wersja EVO. Przez 5 lat, gdzie w motosporcie 5 lat to jest naprawdę sporo czasu, niewiele dało się poprawić. To jest naprawdę niesamowite, jak dobrze został zaprojektowany ten samochód. Również rewelacyjny jest ten monokok. Tutaj możecie zobaczyć, mamy takie wzmocnienie. Pamiętam, jak pierwszy raz przywieźliśmy to auto na targi. Przerzuciliśmy sobie pas i za ten pas podnieśliśmy całe auto w górę. W momencie...
Auto waży 620 kg, także nacisk tutaj, maksymalny uciąg, udźwig tego monokoku ma 3 tony, więc można było to zrobić, ale pewnie o tym nie wiedzieliście.
Ale nie, my wiedzieliśmy, nie wiedzieli o tym osoby, nie wiedziały o tym osoby, które patrzyły na to, co my robimy i stwierdzili, że pewnie za chwilę coś, to auto się złamie albo coś zepsujemy, byli pod ogromnym wrażeniem. To jest jeden z największych atutów tego auta, jeśli porównujemy go do podobnych aut tej klasy. On jest jest na pewno najbezpieczniejszym autem w swojej klasie. Ze względu właśnie na ten monokok z włókna węglowego. Zamieniliśmy się z Maciejem rolami. Ja wróciłem w swoje normalne miejsce pracy.
Mhm.
Bo zapomniałem Wam powiedzieć o paru fajnych szczegółach, których tutaj jeszcze mamy. Tutaj mamy też takie fajne pokrętło, gdzie widzimy przód, tył. To pokrętło służy nam do zmiany siły hamowania. W momencie, kiedy wyjeżdżamy paliwo, mamy go coraz mniej, auto się robi coraz lżejsze, zmieszczamy balans hamulców, zrzucamy siłę hamowania albo bardziej na front, albo zrzucamy bardziej do tyłu.
Na tył. To zależy od tego, ile paliwa już zostało wyczerpane.
Tak, ale żeby dojść do tego etapu, to naprawdę trzeba wiele godzin spędzić.
Ale wiesz co, chciałem jeszcze zapytać o coś, bo widzę tutaj kabel sieciowy z tyłu, za tobą, za głową. Wiem, że jest też karta SIM. Możesz mieć telefon, prawda?
Tak, mamy łączność. Tutaj w tym aucie mamy dodatkową kartę SIM. Tak naprawdę nawet możemy sobie połączyć się z kierowcą i mieć z nim...
Dzwonisz do Kamili, że jedziesz na obiad.
Tak, tylko że jeżdżę ciągle w kółko <laughs> i jadę na ten obiad tak długo, aż mi się <laughs> nie skończy paliwo. Mamy kilka systemów możliwych. Tutaj mamy akurat taki z kartą SIM.
Pozdrawiam Kamilę.
Ten kabel, o który tutaj się z tyłu spytałeś za moją głową, to jest kabel do szczytywania danych.
Pozdrawiam Kamilę.
Tak naprawdę robimy okrążenia, później szczytujemy wszystkie dane z samochodu, analizujemy je z inżynierem i bardzo często zdarza się tak, że wydaje ci się, że wjechałeś szybciej w zakręt, czyli powinno być lepiej, ale zakręt jest na przykład bardzo długi i to, że miałeś minimalnie szybsze wejście w zakręt, nie oznacza, że optymalnie przejechałeś ten zakręt i tak naprawdę w następnej części zakrętu i na wyjściu troszeczkę straciłeś, gdzie później masz prostą, więc to wszystkie dane są analizowane z inżynierem i wtedy sprawdzamy, żeby zoptymalizować każde okrążenie. Jak przyjeżdżasz na tor, na którym już jeździłeś kilkaset okrążeń, wydaje ci się, że go znasz perfekcyjnie.
Szukasz różnych innych sposobów.
Linii, szukasz linii.
Tak. Dla porównania w torze w Poznaniu, na ostatnim prawym, na wyjściu, normalnie przejeżdżamy to w granicach powiedzmy 170 na godzinę szybkim autem wyścigowym. Tym prototypem przejeżdżamy prawie 200.
220 nawet rozmawiałem z właścicielem.
220 to mieliśmy na końcu prostą wolnossącą. Na prostej było troszeczkę wolno ze względu na to, że nie mieliśmy tej mocy, którą mamy tutaj.
Mhm.
Tutaj mamy auto turbo, naprawdę te przyspieszenia są już naprawdę świetne.
Przypomnij mi, jaki silnik masz za sobą?
Dwulitrowy Renault, z formuły Renault z turbodoładowaniem. Możemy mieć tak, od 330 do 380 koni. Do sprintu, gdzie powiedzmy wyścig trwa pół godziny, możemy ten silnik wysilić troszeczkę bardziej. To samo się dzieje właśnie w Formule 1. Mają się śmieją, że mają ten funny mode, że mogą sobie, wiesz, na kwalifikację dorzucić troszeczkę więcej mocy. Tak samo tutaj robimy. Jak mamy krótki wyścig półgodzinny, dorzucamy więcej do ładowania i nie mamy problemów z termiką, ale jeżeli mamy długi, długi wyścig, na przykład 4-godzinny, to dla bezpieczeństwa ściągamy troszeczkę tej mocy. W długim dystansie najważniejsze jest to, żebyś był regularny i dojechał. Nie jest ważne szybkie jedno okrążenie, ale w kwalifikacjach jest to ważne, więc dorzucamy też tej mocy po to, żeby to jedno okrążenie było jak najszybsze. I wtedy wykorzystujemy wszystko do granic możliwości, ale tylko przez krótki okres.
I czasami to jedno okrążenie może przeważyć o całym wyniku.
Tak jest. Czasami pozycja startowa jest bardzo ważna, ale to jest dopiero połowa sukcesu.
Firma Praga jest na rynku od 1907 roku i specjalizuje się właśnie w takich samochodach. Specjalizuje się również w samolotach, w go-kartach, także to co szybkie, to co ekstremalne jest definicją firmy Praga i zachęcamy wszystkich fanów szybkiej jazdy, szczególnie po torach, do chociażby jazdy próbnej, a w niedalekiej bądź dalekiej przyszłości do zakupu tego samochodu właśnie w Pachura Moto Center.
Zapraszam.
<laughs> Dziękuję bardzo, fajnie, że byliście z nami. Ja jestem nadal pod wrażeniem i długo z niego nie wyjdę. Mam nadzieję, że ten odcinek bardzo szybko pojawi się na naszym kanale, ale za to odpowiedzialny jest nasz operator, który musi to zrobić w tydzień. Do zobaczenia następnym razem.
Max. See ya.
<laughs>
Ciao.